Cześć, nazywam się Paweł i dzisiaj będziemy się zajmować środkiem masy. Środek masy jest to punkt poruszający się tak, jakby poruszał się punkt materialny skupiającą całą masę układu lub bryły sztywnej. Jeżeli na układ ciał nie działają zewnętrzne siły, to położenie środka masy tego układu ciał nie ulega zmianie. I poniżej mamy dwa przykłady, które nam to zobrazują. Jeżeli astronauta gdzieś poza polem grawitacyjnym wyrzuci jakiś przedmiot, to oczywiście zarówno ten astronauta, jak i przedmiot zaczną się poruszać zgodnie z zasadą zachowania pędu, ale ponieważ nie działają żadne zewnętrzne siły ani na astronautę, ani na przedmiot, to środek masy układu, który oni dwaj tworzą, pozostanie cały czas w tym samym miejscu. I drugi przykład. Jeżeli marynarz znajduje się na łodzi, przejdzie z jednego końca łodzi na drugą jego stronę, to położenie zarówno łódki, jak i marynarza dla zewnętrznego obserwatora się zmieni, ale środek masy będzie cały czas w tym samym miejscu. Oczywiście, jeżeli zaniedbamy zewnętrzne siły, czyli siły oporu łódka-woda. Położenie środka masy liczymy ze wzoru jak poniżej, a zatem dodajemy do siebie iloczyny mas oraz współrzędnych położenia i dzielimy to wszystko przez sumę mas. Jeżeli układ ma dwa wymiary lub trzy wymiary, to osobno wykonujemy takie działanie dla współrzędnej y i z, jeżeli takie są. I dalej mamy prosty przykład. Trzy punkty materialne o znanych współrzędnych, a więc układ 2D i należy policzyć środek masy. A zatem zaczynamy sobie od XSR i będziemy mieli XA razy MA plus XB razy MB plus XC razy MC i dzielimy to wszystko przez MA plus MB plus MC. I podstawiamy sobie liczby XA, czyli 2 razy MA, czyli 5 kg. Do tego dodajemy XB, czyli 5 razy MB, czyli 3 kg. Do tego dodajemy minus 2, bo taka jest x-owa współrzędna punktu C, razy MC, czyli razy 1 kg.
I dzielimy to wszystko na 5 kg plus 3 kg plus 1 kg. Wbijamy sobie to wszystko w kalkulator, czyli mamy 10 plus 15 minus 2, czyli 23, dzielone na 5 plus 3, 8, 9. Oczywiście na górze i na dole są kilogramy. 9 23. To już jest zadanie dla kalkulatora, a raczej 23 dziewiąte powinienem powiedzieć. XSR to się równa 2,55. I to już jest jakieś przybliżenie. Tak samo robimy to dla YSR, czyli będziemy mieli YA razy MA plus YB razy MB plus YC razy MC i dzielimy to wszystko na MA plus MB plus MC. Podstawiamy sobie liczby, a zatem będziemy mieli 3 razy 5 kg plus minus 1 razy 3 kg plus minus 4 razy 1 kg. I tutaj dzielimy sobie wszystko przez 9 kg. Mamy 15 minus 3, 12, minus 4, 8 kg na 9 kg. A zatem wbijamy sobie w kalkulator 8 na 9 i w przybliżeniu Y współrzędna środka masy wynosi 0,9. Teraz możemy sobie nanieść te współrzędne na rysunek, czyli zaznaczam sobie punkt w przybliżeniu 2,55, 2,5, 0,9. A zatem tutaj mielibyśmy punkt, nazwijmy go sobie S, o współrzędnych XSR, YSR.
Czy rysunek potwierdza nasze obliczenia? Punkty A i B są tutaj punktami bardziej masywnymi, a więc środek masy układu będzie bliżej nich. Punkt C posiada mniejszą masę, więc on na położenie środka masy będzie w mniejszym stopniu wpływał, punkt będzie bardziej od niego oddalony. Wydaje się, że jest ok. Drogi widzu, żegnam Cię dzisiaj i zapraszam do moich kolejnych produkcji. Do zobaczenia.